Witam wszystkich, nazywam się Marcin Dorna, jestem trenerem reprezentacji Polski Under 21. Zapraszam Was na Extra Time. Dzisiaj przykład środka treningowego, który stosujemy w pracy z reprezentacją Polski Under 21 podczas konsultacji szkoleniowej w Grodzisku Wielkopolskim. Jest to konsultacja selekcyjna, na której mamy okazję przyglądać się kolejnej grupie zawodników pod kątem ich przydatności w zespołach Under 21 i Under 20. W ćwiczeniu tym trzech zawodników w środku ograniczonego pola gry ustawiają się odpowiednio względem dwóch zawodników, którzy wymieniając najpierw kilka podań, dają czas na odpowiednie ustawienie zawodników w środku. Ci zawodnicy w środku to ci, którzy mogą znaleźć się w trakcie gry na pozycjach środkowych pomocników, a więc na pozycjach numer 10, 8 i 6. Zawodnicy, którzy wymieniają podanie, to zawodnicy 4 i 5, a więc para środkowych obrońców. Po kilku podaniach i czasie, w którym zawodnicy wewnątrz pola gry muszą ustawić się w trzech liniach, w dobrych odległościach od siebie, w dobrych kątach względem siebie, zawodnicy wprowadzają piłkę do środka, jeżeli to tylko możliwe, wprowadzają piłkę do jak najdalej wysuniętego zawodnika z trzech. Zgodnie z zasadą kolejności podań, podanie do zawodników zawsze o jedną linię dalej, aby znaleźć się jak najbliżej bramki przeciwnika, bądź też skorzystać z możliwości podania zwrotnego do tego zawodnika w środku pola gry, który jest przodem do bramki przeciwnika i może kierować dalej grę w dowolny sektor boiska. Bardzo istotnym elementem w tym ćwiczeniu są zawodnicy, którzy wykonują obieg na zewnątrz wyznaczonego pola gry. To zawodnicy, którzy w sytuacji meczowej zachowują się tak jak boczni pomocnicy czy boczni obrońcy. Sztuką tych zawodników, którzy po otrzymaniu podania wykonują podanie do przodu, po otrzymaniu podania zwrotnego, jest podanie, które jest obliczone na to, aby zawodnik w pełnym biegu, nie hamując, nie zwalniając, mógł w komfortowych warunkach przyjąć piłkę. Tak też dzieje się później w trakcie meczu. To podanie musi być bardzo precyzyjne, to podanie często otwiera drogę do bramki, dlatego koncentracja nad tym elementem w ćwiczeniu naszym jest tak ważna.